Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszne andruty z masą z mleka w proszku z kakałem. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. W garnuszku rozpuszczam 250 g masła, do którego dodaję pół szklanki mleka oraz 3/4 szklanki cukru. Do rozpuszczających się składników dodam również dwie takie duże łyżki kakao. Dobrze wymieszam i dalej na średnim ogniu podgrzewam. Moich składników nie zagotowuję, jedynie doprowadzam do ich rozpuszczenia. Kiedy moje składniki już się ładnie rozpuszczą, garnek ściągam z grzania i odstawiam na 5 minut do lekkiego przestudzenia. Tutaj przygotowałam sobie opakowanie wafli tortowych. Dwa płaty odkładam na bok. Natomiast resztę z nich, pozostałe trzy, pokruszę. Do przestudzonej, ale jeszcze ciepłej masy dodaję dwie szklanki mleka w proszku. I całość dobrze mieszam. Do gotowej masy dodaję pokruszone wafle, które bardzo dobrze z masą wymieszam. I tak przygotowaną masą przełożę teraz moje wafle.
Masy nie studzimy kompletnie. W przeciwnym razie nie da się ona nam dobrze rozsmarować. Masę dobrze wyrównuję. Następnie przykrywam następnym płatem i dociskam. I moje wafle już są prawie gotowe. Teraz przykryję je papierem do pieczenia i położę na nich ciężką deseczkę. W ten sposób przygotowane wafle zostawiam na kilka godzin. Najlepiej kroić je na drugi dzień. Na drugi dzień będziemy je kroić. Następnie gotowe wafle pokroję na mniejsze kawałki. Tak wafle wyglądają w środku. Ok, w ten sposób pokrojone wafle wzdłuż. Teraz możecie podzielić na mniejsze kawałki. Ja zrobię z nich kwadratowe kosteczki. I w ten oto sposób prezentują się moje andruty z masą w mleku w proszku. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Przepis ten to wspomnienie z mojego dzieciństwa. Bardzo często moja mama nam takie właśnie robiła. Bardzo łatwe do zrobienia, proste i szybkie i zawsze sprawiały nam radość.
Teraz robię je dla swojej rodziny, która również za nimi przepada. Ja mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Jak zwykle dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Subskrybując nie zapomnijcie nacisnąć na dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o następnych filmikach.
Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!